Mati Borek, nasz lider z Rzymu, znów się z nami połączył. Mati, bo my zaczęliśmy o polskich sprawach. Wiem, że ty masz radę dla reprezentacji Polski przed meczem z Hiszpanią bardzo. No i w ogóle odnieś się do tego, co tu się dzieje. U nas już jest czas rozliczeń. Piłkarze nie wsłuchują się w instrukcje Sousy i tak dalej, i tak dalej.
Słuchajcie, po pierwsze chcę przeprosić za zerwane połączenie, ale zdarzyła się rzecz taka, że było tak gorąco, że mój iPhone po 3 czy 4 minutach rozmowy z wami po prostu się wyłączył, bo tak była wysoka temperatura, słoneczko grzeje w Wiecznym Mieście. Po drugie, polecam wam Green Power. Green Power. Ja wiem, że sztab kadry ma dietetyka, który tam dokładnie kontroluje, co kadra je, także wierzę, że będzie ich dobrze karmił przed tym meczem z Hiszpanią, bo no właśnie czytam, że zaczęło się już takie rozliczanie, zwalnianie. No słuchajcie, no, argumentów za dużo i przesłanek nie ma, no, ale kto wie, być może nam się uda oszukać przeznaczenie. Natomiast jak dzisiaj zobaczyłem fragment tej odprawy Paulo Sousy przed meczem ze Słowacją, no to od razu gdzieś tutaj zaczęliśmy z Krzyśkiem Stanowskim analitycznie myśleć, jak tu pomóc, co tu zrobić. Więc myślę tak, muszą nasi reprezentanci koniecznie w Sewilli uważać przy stałych fragmentach gry. Bo te rzuty rożne Hiszpanie mogą bić tak, albo na bliższy słupek, albo na dalszy słupek, albo centrować w środek pola karnego. Tam nawet jak nie będzie zbytniej ruchliwości, czy Laporte, czy Pau Torresa, to wciąż trzeba uważać, bo to się może skończyć bramką. Także no naprawdę te stałe fragmenty gry, one tutaj mogą być groźne, bo wiemy, że przed stałymi fragmentami reprezentacja Polski bronić się nie może. Ale tak zupełnie poważnie mówiąc, to ja nie wiem, jaki jest cel na przykład wrzucania fragmentu takiej odprawy. Czy to ma wybielić w jakiś sposób trenera, zrzucić winę za piłkarzy, narzucić na piłkarzy, bo no, panowie, no to, że my sobie pogadamy, to jest to jakby wiedza przedstawiona w tym fragmencie na poziomie szkoły podstawowej. Już nie mówię o dziennikarzach czy ekspertach, czy normalnych kibicach, którzy oglądają futbol. Trzeba te elementy w grze defensywnej, jak i ofensywnej, cytując Adama Nawałkę, wypracować w treningu, no bo to, że sobie pogadamy, że pokażemy tam strzałki na ekranie, to jest fajne w telewizji. Ja wiem, że jak Piotrek pójdzie do telewizji, poprzestawia strzałki albo u nas się pobawi się tą makietką z numerami, no to fajnie to wygląda, ale co innego jest jakby uplastycznienie pewnych spraw kibicom, a co innego jest przygotowanie zawodników do atakowania, do ofensywnych stałych fragmentów i do krycia przy tych stałych fragmentach. Ja w ogóle mam swoje zdanie na temat sposobu krycia przy stałym fragmencie i pewnie to jest też taki dla was zaczątek do dyskusji. Czy krycie strefą, czy to krycie mieszane, gdzie tam 3-4 zawodników stoi przy rywalach. Czy to jest łatwiejsze, czy to jest jednak trudniejsze, kiedy ja mam swojego chłopa, jestem za niego odpowiedzialny i kryję koszula w koszulę?
Wojtek?
Znaczy w takim układzie, bo nie miałem okazji, myślę, że Mati, obserwowałeś treningi polskiej reprezentacji podczas przygotowań do tego turnieju, czy też twoi koledzy redakcyjni, no i z tych przekazów, które trafiały do nas, do odbiorców, wynika, że no tam praca była wykonywana i no oczywiście pytanie, jaka praca, no ale że intensywność i urozmaicenie i cały proces przygotowania do tego turnieju no był jak najwyższym poziomie, więc dalej nie rozumiem, co tak naprawdę jeszcze miało pojawić się w tych treningach, żeby naszym reprezentantom pomóc.
Słuchajcie, ja generalnie jak widzę, jak jesteśmy przygotowani do tego turnieju, nie wiem, może to jest kwestia pierwszego meczu, może to wszystko puści i będzie wyglądało inaczej z Hiszpanią, ale szczerze mówiąc, przy tym wielkim, rozbudowanym sztabie południowców, bo trzeba powiedzieć, tam jest wielu Portugalczyków i Hiszpanów, to my fizycznie dla mnie, bo ja nie wnikam w jednostki treningowe, ja jestem normalnym obserwatorem. No mówienie o tym, że dziennikarze oglądają treningi, to jest absurdem, bo dziennikarze obejrzą jeden trening raz na 2 tygodnie, a tak to mogą wejść na 15 minut i obejrzeć, nie wiem, 3 kółka dookoła boiska i fragment dziadka i natychmiast gdzieś się ten trening dla mediów kończy. Ja mogę gdzieś się wypowiedzieć na temat tego, co widziałem na boisku, bo jednak punktem docelowym, który ja oceniam, jest mecz i dyspozycja piłkarzy w meczu i pomysł trenera na drużynę wypracowany na treningach w meczu. Tylko do tego się mogę odnosić. I być może my będziemy wyglądać inaczej w meczu numer 2 i numer 3. Natomiast dla mnie w tym pierwszym meczu my nie wyglądaliśmy dobrze fizycznie. Nam brakowało dynamiki, nam brakowało doskoku. My byliśmy momentami totalnie zmuleni i szczerze powiem, no, jeśli to były zaplanowane przygotowania z fachowcami ze światowego topu, to dla mnie dyspozycja tej kadry niczym się nie różniła od, nie wiem, od przygotowania fizycznego na nosa Franka Smudy, który to robił sam. No szczerze, no niczym się to nie różniło.
Franek Smuda, jak pamiętamy, trener Franciszek Smuda korzystał z wsparcia przed turniejem Euro 2012 firmy amerykańskiej, tak?
Tak.
Tutaj specjalizującej się w przygotowaniach motorycznych. Oczywiście ja się z tobą w 100% zgadzam, że tak naprawdę to, co jest wypracowane, widzimy w meczu i w tym meczu za dużo żeśmy nie zobaczyli. Ja tylko troszeczkę staram się zrozumieć, jak w takim razie, na podstawie czego był budowany przekaz w trakcie zgrupowania, a teraz raptem podważamy wszystko, co tam miało miejsce, tak? Oczywiście wynik rozczarowuje, styl rozczarowuje, sposób funkcjonowania zespołu rozczarowuje. I teraz reprezentacja na dzisiaj jest oblężoną twierdzą To też ten komunikat, ta informacja, najpierw atak z zewnątrz, później dostajemy informację, że nie było inaczej. Troszeczkę takie no, niepotrzebne, bo to też rozbija koncentrację, myślę, zawodników, ta przepychanka medialna. To już niczego nie zmieni w tej chwili. Tego meczu drugi raz ze Słowakami nie zagramy, tego stałego fragmentu drugi raz nie będziemy bronili, trzeba po prostu to zrobić lepiej w meczu z Hiszpanami. Ja jako kibic reprezentacji obecnie bardzo na to liczę i wierzę w to, że uda się to zrobić. Przynajmniej, że po meczu z Hiszpanią będziemy mieli więcej powodów i pozytywnych sygnałów z tego zespołu, że tu jednak ten proces idzie w dobrym kierunku. Na to bardzo liczę.
Wojtek, no ale ja ci przepraszam cię, bo to jest tak, jeśli my w 2021 roku tracimy 5 czy 6 bramek ze stałego fragmentu gry i przychodzi turniej i gramy z drużyną w rywalizacji, z którą jesteśmy faworytem i znowu tracimy bramkę po stałym fragmencie gry, po dwóch zgrupowaniach, po iluś jednostkach treningowych, to coś jest nie tak. Coś jest nie tak.
Zgadzam się z tobą, Mati, zgadzam się z tobą i też nie rozumiem tego, dlaczego w każdym praktycznie meczu ta reprezentacja grała w innej konfiguracji personalnej, jeśli chodzi o blok defensywny. Tak naprawdę cała dyskusja na temat pozycji w bramce. Również uważam, że ta rywalizacja była zakończona zbyt wcześnie, bo zawsze ta rywalizacja działała na korzyść zespołu. Była to motywujące dla wszystkich uczestników tej rywalizacji. Tak naprawdę od lat i turnieje później pokazywały, że jednak miało to znaczenie. Tutaj tak naprawdę to, co było naszą siłą, to było takim fundamentem, czyli ta defensywa, gdzie byliśmy dobrze zorganizowani przede wszystkim przy stałych fragmentach gry, ale też mieliśmy bardzo skutecznie grających bramkarzy w bramce. To była podstawa do działań polskiej reprezentacji. Teraz tego nie ma i pierwsza bramka, chociażby stracona ze Słowacją, to udowadnia. Przegrany pojedynek w bocznym sektorze bez asekuracji doprowadza do utraty bramki. To się nie zdarza za często w współczesnej piłce nożnej. Oczywiście tutaj błędy indywidualne. Formacja defensywna, jeśli chodzi o środkowych obrońców, reagowała odpowiednio, ale <laughs> zabrakło tu też komunikacji. A nie gramy meczów, akurat byłeś, Mati, na stadionie, nie gramy meczów przy 40-50 tysiącach kibiców. Tam można się normalnie komunikować.
Panowie, ja tylko powiem na koniec tak. W 2016 roku w 5 meczach turnieju rangi Mistrzostw Europy straciliśmy 2 gole. Bo nie straciliśmy żadnego z Irlandią, żadnego z Niemcami, żadnego z Ukrainą, po jednym ze Szwajcarią i z Portugalią. To były piękne bramki Shaqiriego i Renato Sancheza. 2 bramki w 5 meczach na turnieju.
I prosty wniosek, Mati, prosty wniosek.
Takie.
Zawsze polska reprezentacja i praktycznie każda drużyna, szczególnie nasza reprezentacja, musi mieć solidne podstawy w defensywie. Ja myślę, że tutaj orientacja na potencjał ofensywny trenera Sousy była zbyt duża i on zbyt dużo chciał tutaj wyeksponować, troszeczkę pomijając czy też zapominając o solidności w defensywie i to zostało zdezorganizowane.
Dziękujemy, Mati, z Rzymu. Wracaj bezpiecznie. Gdzie teraz lecisz? Skąd następna korespondencja?
Panowie, London, London, England, Scotland, gorące serca.
Ach, co za mecz to będzie. To jutro się będziemy łączyć w takim razie. Dziękujemy bardzo. Mateusz Borek specjalnie dla was prosto.
Aha, Michał, jeszcze chciałem powiedzieć a propos tej atmosfery, bo to wiesz, my zawsze mówimy dużo o atmosferze, ja bym wolał, żeby atmosfera nawet była trochę gorsza, żebyśmy lepiej w piłkę grali, bo to jest tak troszeczkę jak z pozycjami na boisku. Nie ma pozycji fajny chłopak, tylko jest obrońca, pomocnik, napastnik, a czy ktoś jest fajniejszy, czy mniej fajny, czy atmosfera jest lepsza, czy gorsza, to myślę, że jest sprawą drugorzędną. Ale mówię, no jestem już za stary, żeby po pierwszym meczu ścinać głowę, zwalniać trenera. No spokojnie, niech zareaguje, niech pokaże, że popracował na tych zgrupowaniach i niech nas wszystkich zaskoczy. Czekamy do meczu w Sewilli.